Dla konferencji prasowej po meczu Orlik Opole Comarch Cracovia. O podsumowanie meczu poproszę trenera gości, pana Rudolfa Rohaczka.
Tak my jsme tu jechali s jednym celem wygrać. Po przebiegu tego meczu bardzo dziki mecz, dużo bramek, my jsme strzelali, Opole strzelało, my jsme prowadzili, Opole prowadziło. Uważam, że bardzo ofensywny, bardzo ofensywny mecz, gdy obrona nie za bardzo, ale cieszę się z do tego wyniku, był to playoff, po prostu trzy zero, a ja mogę być z, z tego zadowolony.
Dziękuję bardzo. O podsumowanie meczu poproszę trenera Orlika Opole, pana Jacka Szopińskiego.
Myślę, że zagraliśmy dzisiaj na tyle, na ile nas stać. Bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz. Chcieliśmy udowodnić, że potrafimy, że damy radę, bo tam w zasadzie było takie przeświadczenie, że jesteśmy najsłabszą drużyną w ósemce, a prawdą to nie jest. Tam potrafimy walczyć, mamy troszeczkę teraz tam kłopoty te kadrowe, ale, ale wiedzieliśmy, że, że wytrzymamy, że wytrzymamy fizycznie na pewno. Byłem przekonany, że drużyna wytrzyma, bo wiem, jaką pracę wykonała w tym sezonie. No, szkoda, że tak szybko się kończy ten sezon. E, chcieliśmy powalczyć w tym roku o coś więcej. E, wiadomo, że w tym playoffie, e, w tej parze, no każde nasze zwycięstwo byłoby ogromnym sukcesem tej drużyny. E, dzisiaj brakło naprawdę niewiele, troszkę może, może szczęścia i, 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 i cel byłby zrealizowany. Niemniej e, muszę powiedzieć, że, że dzisiaj e, wiadomo, błędy są, błędy są, były z jednej, z drugiej strony. Niemniej muszę powiedzieć, że, że zostawiliśmy kawał serca na lodzie. Brakło, brakło na pewno doświadczenia, na pewno umiejętności, żeby, żeby zdobyć przynajmniej ten, ten jeden mecz. Także e, dla nas już jest w tym momencie koniec sezonu, nie ma, nie ma dalszych rozgrywek. E, szkoda, że tak szybko.
Panie trenerze, jeśli można do trenera Szopińskiego, to był najlepszy mecz Orlika w tym sezonie? No w żadnym meczu z, tą, z najlepszymi drużynami nie byliśmy tak blisko, y, choćby remisu czy, czy wygranej. To jeszcze w takim składzie, więc, więc chyba to godne jest pożegnanie i, i tego sezonu.
No tak, tak jak powiedziałem, no uważam, że, że, że zagraliśmy dzisiaj dobrze, nawet, nawet troszkę ponad, ponad stan. Troszeczkę, mm, mówię, przy tym wszystkim jeszcze Ja nie mówię, że nie było tego szczęścia, mogło być jeszcze, jeszcze troszkę więcej i w tym byśmy byli w pełni usatysfakcjonowani. E, czy najlepszy? No mieliśmy dużo, dużo, dużo meczy takich niezłych w tym sezonie, no, z takimi mocnymi przeciwnikami z tej górnej półki. No tak, wydaje się chyba, że ten był taki bliski, bliski e, powodzenia e, końcowym, w końcowym wyniku, chociaż trudno, trzeba było przeanalizować wszystkie te mecze, jak one wyglądały.
Jeszcze pytanie mam do trenera Rohaczka. Panie trenerze, mieliście hotel zamówiony na, na noc, czy, czy, czy byście...
Tak, tak, ja oczywiście sme mieli hotel, zamówiony rozjazd. Jest to hokej, jest to playoff, a ten mecz to pokazał, po prostu bardzo dobry mecz. Hokejowo, wiadomo, że dużo błędów, ale hokejowo ofenzywnie bardzo dobry mecz z drugiej strony. Jest, jest to playoff, każdy mecz jest inny. Orlik bardzo poprzeczkę wysoko podniósł, a hotel był zarezerwowany.
Rozumiem.
Panie trenerze, do trenera Rohaczka znamy już rywala w półfinale. Będzie nim Ciarka Sanok. Czy jest pan zadowolony z takiego rozwinięcia się sytuacji?
To jest tak, że co ma być, to będzie. Jest Sanok, nie można wybierać, musimy grać. Ale to nad tym zacznę się zastanawiać až od jutrzejszego rana.
Chciałbym skorzystać z okazji, jeśli jeszcze można.
Przepraszam, jeszcze można tylko mikrofon.
Chciałbym skorzystać z okazji, pogratulować Cracovii zwycięstwa i w walce o dalszy bój o medale z godnym siebie pewnie rywalem, którym będzie Sanok. Chciałbym podziękować trenerowi naszemu Jackowi Szopińskiemu za no dość ciężki dla nas cały sezon. Chłopakom, którzy walczyli, dzisiejszy mecz pokazał, że mają mnóstwo serca do walki. Chciałbym przede wszystkim też podziękować naszym sponsorom, miastu Opolu, Urzędowi Marszałkowskiemu oraz wszystkim partnerom biznesowym, którzy nas, którzy nas wspierali. Mam nadzieję, że przyszły sezon będzie dla nas lepszy, mocniejszy. Czekamy na dobrego, dużego, stabilnego sponsora, którym jest Polska Grupa Energetyczna. I liczymy na to, że przy ich wsparciu i naszym zaangażowaniu kolejny sezon dla nas będzie bardziej udany niż ten. Szkoda trochę, że nie udało nam się zakwalifikować do pierwszej szóstki. Podejrzewam, że w tym momencie i ta drużyna na koniec sezonu wyglądałaby inaczej. Cele też mielibyśmy inne. No i nie, nie natrafilibyśmy pewnie na takiego hegemona, jakim jest Cracovia, a na drużyny troszeczkę słabsze, z którymi moglibyśmy rywalizować jak równi z równym.
Tak sobie pozwolę zażartować, że gdybyśmy jeszcze jutro zagrali mecz, to przy tym progresie, który pokazaliśmy od poprzedniego czwartku, to podejrzewam, że jutro byśmy wygrali. Niestety stało się jak się stało. Pierwsza faza play-offów jest do trzech wygranych meczów i pozostaje jedynie pogratulować Cracovii. Dziękuję również Państwu tak licznie zgromadzonym za cały ten sezon, bo towarzyszyliście nam Państwo też jako media przez cały ten okres, czterdzieści pięć meczów. Wbrew pozorom to naprawdę jest szmat czasu i, i, i mnóstwo godzin spędzonych nie tylko na lodzie. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że przyszły sezon, który już pewnie niebawem, o którym niebawem już będziemy musieli pomyśleć, e, będzie dla nas lepszy sportowo, organizacyjnie, finansowo. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.